Między nami po ulicy pojedynczo i grupkami snują się okularnicy ze skryptami i z książkami, z notatkami, z papierami, kompleksami itp. Itd. Itp. Itd. Itd. Uszy mają odmrożone, nosy w szalik otulone, spodnie mają zeszłoroczne, miny mroczne. Taki dzieckiem się nie zajmie, tylko myśli o Einsteinie itp. Itd. Itp. Itd. Itd.
Tak.
Miałeś piosenkę śpiewać jakąś dla jubilata.
No to
Jedną miałeś śpiewać.
Jarku kochany, mam przygotowanych 6.
Specjalną. To zaśpiewaj jedną najlepszą. No.
Najlepsza w moim przekonaniu będzie taka, żeby troszeczkę była polityczna, dobrze?
O, no widzisz.
Tak, dlatego że jak ja teraz czytam wydania różnych piosenek STS-owskich, to końcowy fragment piosenki pod tytułem Okularnicy jest potem wiążą koniec z końcem za te polskie 2000. A jest to nieprawda, dlatego że Agnieszka napisała potem i z dalekim jakimś mieście zarabiają 1200.
I z dalekim jakimś mieście. Zarabiają 1200.
A pan Rusin powiedział, że nie, że za mało i że nie puszcza tej.
Byłem przy tym jedyny z żyjących wtedy.
Proszę bardzo, to powiedz, jak to było.
Tak było, no. Tak, właśnie tak.
Tak, tak.
Bo tam był Fedecki, Jarecki, Osiecka i ja.
Wygonił ich, powiedział nie. I Rysiek był, tak.
I Jarek chyba był, nie pamiętam, byłeś czy nie.
I dostaliście podwyżkę.
Bo, tak.
Nie, i powiedział im, że nie, bo jest za mało. Wszyscy mówią, ale tyle się zarabia, po wyższych studiach nie ma większego tego, 1200.
No tą polityczną ja i proszę cię, Stasiu.
Tak. No i oni, a on, że nie, że tego, to... On nie mówi, ile się zarabia. On mówi o tym tekście. Ten tekst mu się nie podoba.
Stasiu, polityczną piosenkę, bądź łaskaw.
Za mało.
Zaśpiewać, no. Przecież wreszcie daj głos, no. Po to przyszliśmy, no.
Czesiek, zagramy Okularników w wersji oryginalnej, czyli 1200.
Tak. Proszę uprzejmie.
Między nami po ulicy, pojedynczo i grupkami snują się okularnicy ze skryptami i z książkami, z notatkami, z papierami, kompleksami itp. Itd. Itp. Itd. Itd. Uszy mają odmrożone, nosy w szarych zatulone, spodnie mają zeszłoroczne, miny naroczne. Taki żestem się nie zajmie, tylko myśli o Einsteinie itp. Itd. Itp. Itd. Itd. Gnieżdżą się w akademiku, mają każdy po czajniku i nie dla nich defolaje, i Paryże, i Szanghaje, i nie dla nich bal i ubaw, ani lala, ani buba, itp., itd., itd. Tylko czasem przy tablicy wiosną jakiś okularnik skradnie swej okularnicy pocałunek. Wtem okular zajdzie mgłą, przemarznięte dłonie drżą. Potem razem w bibliotece i w stołówce, i w kolejce, itp., itd., itd. Wycieńczeni, wychudzeni, z dyplomami już w kieszeni, odpływają pociągami, potem żenią się z żonami i w dalekim jakimś mieście zarabiają 1200 itp., itd., itd. Jarosław Abramow, muzyka, pierwsze miejsce na festiwalu piosenki w Opolu w 1963. Tak?
Kategorii piosenka tej kabaretowej. Tam trochę Ewa Demarczyk by się...
Dziękuję bardzo. To mnie znosi.
Gnieżdżą się w akademiku, mają każdy po czajniku i nie dla nich dewolaje i Paryże, i Szanghaje, i nie dla nich bali ubaw, ani lala, ani buba, itp. Itd. Itd.
Tylko czasem przy tablicy wiosną jakiś okularnik skradnie swej okularnicy pocałunek. Wtem okular zajdzie mglą, przemarznięte dłonie drżą. Potem razem w bibliotece i w stolówce i w kolejce itp. Itd. Itd. Wymęczeni, wychudzeni, z dyplomami już w kieszeni, odpływają pociągami, potem żenią się z żonami, potem wiążą koniec z końcem za te polskie 2000 itp. Itd. Itd.
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.